Ostrożna Basia. Czy widzicie ostrożną Basię, która na bezpieczeństwie zna się? Nim coś zrobi, zawsze myśli. Nie jak inni lekkomyślni. Basia wie, gdzie dla ochłody latem można wejść do wody. I że zimą po jeziorze, choć po lodzie, iść nie może. Jest roztropna i ostrożna. Wie, co złe jest, a co można. Wysokości, choć bajeczne, też bywają niebezpieczne. Na drzewa więc się nie wspina i z okna się nie wygina. Uczy innych ostrożności, a bezmyślność Basię złości. Czasem sama w domu bywa, choć się wtedy nie ukrywa. Nie otwiera nieznajomym, trzeba zawsze być świadomym. Basia umie rozsądek zachować, od obcych nic nie chce przyjmować. Mama tak ją nauczyła, by ostrożna zawsze była. Gdy na łąkę idzie czasem albo się przechadza lasem, wie, że kwiatki, choć pachnące, mogą bardzo być trujące. A niektóre są chronione, ich zrywanie zabronione. Chcesz mieć kwiatki na komodzie? Sam wyhoduj je w ogrodzie. Posłuchajcie ostrożnej Basi, gdy się piesek do was łasi, a wy go wcale nie znacie, to go sami nie głaskacie. W lesie dzikie są zwierzęta, więc niech każdy zapamięta, by nie karmić, nie dotykać, lecz z daleka zdjęcia pstrykać. Czytał Jerzy Minuczyc.